Myślę, że nigdy nie byłem tak agresywny jak w chwili obecnej. Ta agresja będzie widać 12 grudnia w oktagonie we wrześniu. Ja mam głód po prostu zniszczenia przeciwnika. Już tylko, tylko to mnie interesuje. Gdzie to się stanie, wisi mi to. Jestem przyzwyczajony do tego, że moi kibice jeżdżą za mną. No, czy walczę 200 km od domu, czy walczę 20 km od domu, wiem, że oni zawsze za mną pojadą i dlatego jest to dla mnie dodatkowa motywacja. Motywacja myślę, że mamy na podobnym poziomie. No ja myślę, że ja mam zawsze trochę więcej tej motywacji z tego względu, że walczę bliżej domu, ale Łukasz na pewno nie jest zawodnikiem, którego można uznać za ogóra, ani nie jest zawodnikiem, który jest na przetarcie, tak? To jest zawodnik, którego można postawić na równi z moimi ostatnimi rywalami, z którymi przegrywałem, więc myślę, że to będzie walka dla mnie dosyć trudna. Robimy ogólne przygotowania, ale z naciskiem na najmocniejsze strony Łukasza, żeby nie dać się zaskoczyć. No też przede wszystkim poprawić błędy z ostatniej walki. Cieszę się, że jestem w stanie po prostu współpracować z organizacją Slugfest.